Zobaczcie, co się tutaj wyrabia. Patrzcie, gdzie jedzie agregat. Ale jak go nawigacja próbuje wyciągnąć. Jeszcze mam chyba 3,5 metra za mało wpisane na ten skos. Nie no, stwierdziłem, że może bym se poradził, ale jest po prostu tyle tych dziur po Porto. No ziemia będzie niestety mocno rozdrobniona. No trochę też te korzenie tutaj widać, że tą włókę podskakują. Ale wydaje mi się, że i tak powinno być chyba lepiej, bo tam im niżej, tym jest gorzej. Bo tu jeszcze taki byk ciągał, to jeszcze miał prędkość. Agregat już jest po prostu totalnie przerobiony. Łapy wyrzucone, na dwóch rzędach jedzie. Włóki doregulowane. No zbędny to jest zabieg, trzeba by mieć dobrą talerzówkę właśnie i z fajnym wałem i to by wystarczyło. O, i tak się zapycha. No, spodziewałem się tego, mimo tego, że tu już jest wąsko, ale właśnie jak trafi te, ale jeszcze poczekam chwilę, zobaczę. I właśnie to jest ten problem po tym głęboszu, że to i tak się potrafi zapchać, nie? Dobra. Idziemy zobaczyć te. No, to dalej jest luźne, nie? To właśnie zapychają te kurde korzenie. O! To, co wyciągnął porciak, bo wyciągał. I on będzie musiał między siewnikiem przelecieć. Ten wał jest w powietrzu, jak widać. Bo o co mi chodzi? O, chodzi mi o to, żeby tej ziemi mocno nie zawijać. No niestety wyszło źle. Żeby jeszcze ją tu uprawić, a to dalej będzie miękkie pod spodem, tak? Tu jest tylko o, ruszone do siewu, te 8-9 cm. I tak to zostaje. No i tak to się zapycha. No to w dzień jeszcze coś zobaczysz, a w nocy? I mimo tak, ekran wyrzucony, jeden rząd łap wypieprzony i tak się to pierniczy. Pierniczy się. No dobra. Zobaczymy, zobaczymy. No bo tu dalej jeszcze po portu to jest mięciutko chodzisz, tu to że ziemia jeszcze siada. No ale właśnie te doły, żeby wziął i przerównał. Kwestia dostrojenia jeszcze. Idę tam podnieść do hydraulikę do góry i nie będzie idealnie. Tu wam się wydaje, że będzie najgorzej na tym polu. No ale nic. Czy najgorzej? No zobaczymy, no jeszcze nic nie jest powiedziane. Pozdro.